Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
InTheCage kropka p l po ważeniu przed galą Armia Fight Night Special Edition. Jeden z zawodników, który pojawi się na karcie, Rafał Kijańczuk z nami, witam serdecznie.
Cześć.
No, Rafał, trzymana była ta informacja w tajemnicy, że tutaj wystąpisz. Jedna z ostatnich osób, która się pojawia na karcie, to właśnie ty. Powiedz, od kiedy ty wiesz, że będziesz się bił właśnie tutaj dla Armii?
No to też właśnie nie była jakaś taka tajemnica, bo to jest świeża sprawa. Trzy tygodnie, można powiedzieć, wiem o tym, że zawalczę tutaj, więc jakiejś wielkiej tajemnicy trzymanej długo nie było. Po prostu to była taka walka last minute, można powiedzieć, tak? Dzięki uprzejmości Filipa i Armii udało się tutaj dograć no, nawet dość dobre zestawienie, tak? Myślę, że przeciwnik jak na tak krótki czas jest ściągnięty odpowiedni.
Mhm. Vlado Neferanowicz, tak się nazywa twój rywal. On ma jedenaście pojedynków zawodowych, z dodatnim bilansem wchodzi do tej walki. Myślisz, że czego będzie próbował w walce z tobą? Bo z pewnością twoje walki oglądał, myślę, że pewnie były one dla niego łatwiej dostępne niż jego dla ciebie. Na co się przygotowujecie?
No ja tak naprawdę widziałem jego dwie walki, tylko tyle znalazłem. I myślę, że ze mną zawalczy tak jak w sumie w każdej z tych, co obejrzałem, tak, czyli stójka po to, żeby, żeby skrócić dystans, albo żeby przechwycić kopnięcie. Pewnie będzie chciał klinczować pod siatką, obalać, kontrolować z góry, próbować poddawać, tak, czyli głównie gra, można powiedzieć, taka zapaśnicza.
Wiesz już, kto będzie twój pojedynek jutro sędziował? Ostatnio w twojej walce było troszkę zamieszania, nie będziemy już może do tego wracać, bo dość wywiadów dałeś, ale, ale powiedz mi, czy już tą informację masz.
Tak, wiem, kto będzie mi sędziował tą walkę. Już na ważeniu miałem, dostałem tę informację. Będzie dwóch sędziów ringowych, sędzia Tomasz Bronder i Piotr Jarosz. Moją walkę akurat będzie sędziował sędzia Jarosz.
Mhm. Udało się wymazać już tą złość po ostatnim rozstrzygnięciu pojedynku?
No tak, trzeba żyć dalej. No, ta, tak to wygląda, takie życie, tak? Nie ma co się <laughs> obrażać na wszystko, na wszystkich, tak? I szabelku wymachiwać. Trzeba po prostu wrócić do gry i tyle.
Powiedz mi, Rafał, jak wiele pojedynków planujesz tutaj w Armii Fight Night stoczyć?
Na pewno nie jedyny, tak? Na pewno to nie jest jedyny. Też chciałbym się jakoś odwdzięczyć organizacji, że znalazła, dała mi możliwość tutaj walki w tak krótkim czasie i że dopięła po prostu to zestawienie, zapewniła mi godne warunki Także na pewno to nie jest pierwsza i ostatnia, tak.
Mhm. A powiedz, Rafał, bo mówiłeś, że o tej walce wiesz od trzech tygodni, to powiedz, czy od tych trzech tygodni też się przygotowujesz, czy byłeś już wcześniej w gazie, bo czekałeś na okazję?
Nie, nie, ja od razu po tej walce na F E N, już w poniedziałek byłem na macie, normalnie trenowałem, bo byłem w gotowości, żeby podjąć ten rewanż natychmiastowy. Powiedzmy w okresie świątecznym było takich kilka dni nietrenowania, tak, no raczej związane z okresem świątecznym, tak, no i jakimś takim odpoczynkiem po, po gali, ale już później zaczął się, zaczęło się coś kroić, jakaś sytuacja na temat kolejnej walki. Także byłem już w normalnym treningu. Zresztą ja nie, nie robię jakichś takich przerw, staram się cały czas utrzymywać formę i być w gotowości do, do wzięcia walki.
Rafał, czy występy dla fenów w tej chwili to już jest temat zamknięty dla ciebie?
Nie, jeszcze nie.
Okej. Kwestia tej jednej walki, o której była mowa z Pawłem Jóźwiakiem, może coś więcej na ten temat nam powiedzieć?
Zobaczymy, jak to się rozwinie. Najprawdopodobniej to o to się, o to się rozchodzi, ale, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo termin odległy zaproponowany przez organizację, więc powiedzmy w połowie roku będziemy, wrócimy do tego tematu.
No to zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. Na pewno chętnie cię obejrzymy i w Fenie, i w Armii. Czekamy na jutrzejszą walkę, no i kibicujemy w polsko-zagranicznym starciu. Daj czadu, no i czekamy na zwycięstwo. Dzięki, Rafał, za rozmowę.
No, dziękuję.
Dzięki.